W kolejny poniedziałek zaprezentuję plakaty doktora Sławomira Śląskiego zaprojektowane do cyklicznego wydarzenia odbywającego się na scenie Centrum Kultury Teatru Sztuk, a mianowicie Muzycznych Poranków. Oglądając pracę Sławomira Śląskiego, w głównej mierze otaczają nas litery oraz surowe kompozycje typograficzno-geometryczne. Nie są to litery, które składają się na zwykły tekst. Każda z nich traktowana jest indywidualnie, a razem tworzą jednocześnie informacje, jak i ilustracje. Dziś skupimy się na jego plakatach muzycznych, gdzie nie zawsze to litera gra pierwsze skrzypce. Wszystkie środki wyrazu, linie, litery i barwy zostały wykorzystane w sposób, który najlepiej obrazuje coś tak abstrakcyjnego i nieuchwytnego jak dźwięk. Słowa zostały zamienione w instrumenty. Ilustracje na plakatach to często drżąca membrana, przekazująca zapowiedź i obietnicę dźwiękowego spełnienia. Artysta, wykorzystując abstrakcję i syntetyczność, kieruje nas w głąb naszych własnych umysłów, bo tylko tam, w największej intensywności, odbieramy bodźce wzrokowe i dźwiękowe. Historyk sztuki Irma Kozina tak pisze o twórczości artysty. Plakat doskonale ilustruje warsztat artystyczny Śląskiego. Jego działanie opiera się na wnikliwej obserwacji rzeczywistości, która pozwala mu następnie dokonać syntezy polegającej na odrzuceniu niepotrzebnego detalu i zbudowaniu esencjalnego ekwiwalentu dla rzeczy, czynności lub pojęć. Natomiast profesor Roman Kalarus pisze: poprzez plakat twórca prowadzi inteligentny dialog z odbiorcą. Myśl zamieniona na kompozycję graficzną jest puentą konkretnego tematu. Oszczędna forma podana na prostokącie tła generuje określone treści. Litera jest często głównym tworzywem budowania przekazu graficznego. Przekontrastowana, zmultiplikowana, poddana odpowiedniej obróbce, staje się metaforycznym znakiem. Asceza, twórczy minimalizm dający maksimum intelektualnego spełnienia się twórcy, pozwalają śmiało wpisać twórczość Sławomira Śląskiego w krąg takich artystów jak Lex Drewiński, Władysław Pluta czy bliski artyście Tadeusz Piechura.
Sławomir Śląski urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Grafik, projektant, plakacista, nauczyciel akademicki, jaworznianin. W dwa tysiące osiemnastym roku obronił pracę doktorską i otrzymał tytuł doktora sztuki na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. W dwa tysiące siódmym roku otrzymał dyplom magistra sztuki z wyróżnieniem na kierunku grafika Wydziału Artystycznego W S H E w Łodzi, w pracowni grafiki wydawniczej profesora Krzysztofa Tyczkowskiego. Odbył praktykę dydaktyczną u doktora Tadeusza Piechury w pracowni typografii i obrazu. Jest absolwentem studiów podyplomowych Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach na kierunku zarządzanie w kulturze, sztuce i turystyce kulturowej oraz Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, rolnictwo ekologiczne, produkty tradycyjne i regionalne, produkcja i certyfikacja. Zajmuje się projektowaniem grafiki wydawniczej, identyfikacji wizualnej oraz tworzeniem plakatów i wystaw. Prowadził zajęcia z grafiki edytorskiej oraz podstaw grafiki projektowania na W S H E w Łodzi. Obecnie pracuje jako grafik projektant w Muzeum Miasta Jaworzna oraz jako nauczyciel akademicki na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach. Odbył praktykę dydaktyczną na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach w międzykierunkowej pracowni projektowania plakatu i pracowni projektowania alternatywnego u profesora Michała Klisia oraz w pracowni projektowania komunikacji wizualnej u doktor habilitowanej Ewy Stopy-Pielesz. Podejmuje działania i współpracę w branży kultury i sztuki. Członek Stowarzyszenia Twórców Grafiki Użytkowej. Laureat Nagrody Prezydenta Miasta Jaworzna za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej w dwa tysiące dziewiętnastym roku.